Dzień dobry, A1000. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i z mężczyzną, o którego pytasz, i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. To jest przekaz chwili dla Ciebie. Stoisz na rozdrożu, rozglądasz się, co zrobić, gdzie iść, gdzie jest ta najlepsza droga dla Ciebie. Dużo Ty o tym myślisz. Bo ta najlepsza myśl, ten najlepszy finał tej drogi, to jest ten związek, przeznaczony, idealny mężczyzna, duchowa jedność z nim. Patrzysz z daleka na tę sytuację, pragniesz doświadczyć najpiękniejszej miłości, jakiej tylko można na ziemi doświadczyć, jedynej przeznaczonej. A ta miłość to także dom, ogród, bezpieczeństwo, pewność, stabilność, rodzina. Tu chodzi o stworzenie domu, rodziny. I na tej drodze ty napotkałaś przeszkodę. Ona była, drogę do celu tego domu ci zasłoniła, ale blokada ta się skończyła, a droga znów otworzyła. Tylko że ty teraz potrzebujesz dużo czasu, nie możesz się spieszyć. Wszystko musi dziać się na spokojnie w swoim tempie. Niczego nie da się tu przyspieszyć. I znów ta rodzina. Popatrz, ten mężczyzna. I dwie najpiękniejsze karty związane z domem, rodziną, szczęściem rodzinnym. To wszystko wokół tego mężczyzny się kręci. Bardzo ważny jest dla ciebie ten mężczyzna. Tylko teraz masz smutek i ból w sercu piramidy. Ból w sercu. Nad tą rodziną, nad tym ogrodem została ci pustka. Jakbyś to wszystko miała, to co najpiękniejsze i utraciła, zostałaś jakby ograbiona z tego wszystkiego. I ty, samotna, już w tym domu, do którego docierasz w przyszłości, królowa monet, wolna, niezależna, patrzy się na to, co było kiedyś. Już nie ograbiona, a samotna. Ograbiona może być, że z marzeń ograbiona, ze związku ograbiona, ale wszystko tutaj masz, tylko jesteś sama.
Bo ten mężczyzna gdzieś ucieka, odchodzi i to przez niego jest ten smutek w sercu. Przez tego króla miłości. On tak ci bliski, a zarazem tak daleki. Duchowo jedność, a fizycznie gdzieś odfrunął. Nad czym powinnaś pracować, co jest teraz ważne? Popatrz, jaka piękna karta, najmocniejsza ze wszystkich, to jest źródło, to jest twoje wewnętrzne światło, głos duszy, najwyższa, jedyna jaźń, z której ty pochodzisz, twój dom, twój dysk światła. Popatrz, bo ty szukałaś tego najwyższego szczęścia u tego mężczyzny, w tej rodzinie, w tym ogrodzie. Tutaj ty widziałaś swoje najwyższe szczęście, a twoja dusza chce, byś ty teraz zobaczyła gdzie indziej swoje szczęście, w swoim najgłębszym wnętrzu, byś dotarła do duszy, byś osiągnęła poziom pełni obfitości swojej jaźni. Masz zajrzeć do swego serca najgłębiej, jak tylko się da. Czego relacja z mężczyzną, o którym myślisz, miała ciebie nauczyć? Was czego miała nauczyć? Popatrz, obfitość się pojawia. Wy mieliście się nauczyć, że będąc razem macie wszystko, co najcenniejsze, że to jest obfitość, że związek jest obfitością, że mając siebie niczego innego nie potrzebowaliście. Tego mieliście wtedy się nauczyć, że mając siebie macie dobrobyt, że różne rzeczy mogą się dziać, problemy pojawiać w życiu, ale jak jesteście wy, to więcej niczego nie trzeba. Kim ty dla niego byłaś? Cudowną istotą, która bezinteresownie idzie do niego z bezpieczeństwem, pewnością, stabilnością. Idziesz do niego, by otulić go miłością. Najpiękniejsze dary ty mu przynosisz. I nie tylko mówimy tutaj o kwestiach duchowych, także o fizycznych, także materialnych, jakbyś pilnowała kwestii urzędowych, papierów. On wiedział, że z tobą wszystko będzie się zgadzać, że on o niczym nie zapomni przy tobie. Bardzo ważna byłaś dla niego. Czy on rozumie, że ciebie bardzo zranił? Niby coś rozumie, ale nie jest uziemiony. Tak po ziemsku nie rozumie, patrzy gdzieś daleko, z głową w chmurach jest i myśli.
O jakiejś nieudanej przygodzie, nieudanej podróży, o drodze do zmiany, do szczęścia, która się nie udała, która nie wyszła. Więc on rozumie, że kiedy nie jesteście razem, to twoja droga jest zatrzymana, nieudana, ale nie rozumie, że w sercu ciebie zranił. Nie czuje tego, że ty w sercu odczuwasz ból i cierpienie. Nie, on patrzy na pewne efekty na zewnątrz, że bez niego gdzieś razem nie dojdziecie, czegoś nie osiągniecie, nie doświadczycie, ale rany na twym sercu nie widzi. A ty teraz powinnaś za radą duszy pójść. Te wielkie szczęście, które on tobie dawał, jako ktoś z zewnątrz, byś przekierowała na własne serce i poszukała we wnętrzu także tej miłości dla ciebie, od twojej duszy, rodziny duchowej, najwyższej jaźni. Wykorzystaj tę szansę, by odkryć w sobie źródło. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.